Pani pyta dzieci w szkole, które z was kibicuje FC Barcelonie? Wszystkie dzieci podnoszą rączki, tylko nie Jasio. A ty, Jasiu, czemu nie podnosisz? Pyta pani. Bo ja kibicuję Realowi Madryt, odpowiada Jasio. Ale dlaczego? Pyta pani. Bo tata kibicuje Realowi Madryt, mama, starszy brat i cała reszta rodziny. To i ja kibicuję Realowi, mówi Jasiu. Ale Jasiu, popatrz, nie zawsze trzeba brać przykład z rodziców. Na przykład, jakby tak twój tata był alkoholikiem, mama prostytutką, a brat gejem, to co wtedy byś zrobił? Pyta pani. To wtedy kibicowałbym FC Barcelonie. W szkole nauczycielka pyta klasę. Jeśli 5 ptaków siedzi na płocie i zestrzelimy jednego z nich, to ile zostanie? Do odpowiedzi rwie się Jasiu. Żaden, pani profesor, na dźwięk strzału wszystkie odlecą. Poprawna odpowiedź to 4, ale podoba mi się twój tok rozumowania. To niech pani mi odpowie, mówi Jasiu, nie pozwalając nauczycielce zaprotestować. Na ławce siedzą 3 kobiety. Każda z nich je loda. Pierwsza delikatnie oblizuje gałkę, druga ssie go całymi ustami, tworząc z loda stożek, a trzecia odgryza jednym ruchem pół loda. Która z nich jest mężatką? Pani chwilę się zastanawia i pewnym głosem odpowiada. Wydaje mi się, że ta, która ssie loda całymi ustami, tworząc stożek. Poprawna odpowiedź brzmi: ta, która ma obrączkę na palcu, ale podoba mi się pani tok rozumowania. Pierwszy dzień szkoły. Pani pyta uczniów, czym zajmują się ich rodzice. Podchodzi do Jasia. Jasiu, powiedz nam, co robi twój tata? Ja nie wiem, ale mama mówi, że tata za dużo czasu poświęca temu swojemu chujowi. Pani zbladła i postanowiła nie dopytywać. Kiedy mama przyszła na wywiadówkę, pani opowiada jej, co powiedział Jasio. Mama na to: to prawda, mąż jest dyrygentem, a Jasio nie wymawia R.